Ciekawe, czy dieta wpływa na to, jak bardzo boli nas głowa. Mówią, że ponoć tak, tylko co powoduje migrenę, jeżeli już?
No właśnie, bo my nie o takim normalnym bólu głowy będziemy rozmawiać, tylko o bólu głowy, który jest nazywany migreną. I ja wiem, że bardzo często, prawda, panie doktorze, tak, ten ból głowy jest, migrenowy jest kojarzony z kobietami, że to kobiety dużo częściej mają migreny. Okazuje się, że faceci także, moi drodzy, i to mają coś takiego także, co jest nazywane migreną z aurą. Pierwszy raz, Tymek, o tym usłyszałem.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Tymek Zakrzewski, mój kolega redakcyjny z TVN24 jest razem z nami, który cierpi na migrenę z aurą.
No jest coś takiego, tak.
Cześć Tymek, dzień dobry.
Cześć.
I pan doktor nauk medycznych Paweł Kreczmański, neurolog, znany w sieci jako doktor Neuron. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, dzień dobry państwu.
Powiedz proszę, czy ty zauważyłeś kiedykolwiek, że taką niedyspozycję ma twój kolega?
Nie, Tymek nie, no ale chyba nie, da się to ukryć?
Czyli dobrze się krył Tymek?
No to nie jest codzienna sprawa, więc to raczej tak raz na miesiąc, raz na 2 miesiące się zdarza.
Mhm.
To nie jest na porządku dziennym.
Mhm. A co to jest migrena z aurą, Tymek?
Ale jak się zdarzy?
No u mnie to się objawia tym, że oprócz bólu głowy mózg odcina mi zdolność widzenia, zdolność mówienia i zdolność inteligentnego pojmowania rzeczywistości.
Czyli to są bardzo neurologiczne objawy, które można pomylić. No ja gdyby mnie coś takiego dotknęło, z zaskoczenia, bo to przychodzi z zaskoczenia,
To przychodzi, znaczy są pewne symptomy, że możesz się spodziewać, że zaraz nastąpi atak, ale generalnie to jest zawsze zaskoczenie.
byłbym święcie przekonany, że mam udar.
No i bardzo słusznie, bo to są te same objawy.
I co ty robiłeś w momencie, kiedy... Inaczej, czy dzisiaj już je bagatelizujesz, czy za każdym razem idziesz się przebadać, kiedy cię dopada taka migrena?
Za każdym razem trzeba by się przebadać, czy tam, nawet jeżeli to samo minęło, czy nie ma jakichś zmian w mózgu.
Mhm.
Jak rozróżnić zatem migrenę, jak tutaj Tymek mówi, z aurą, rozumiem, że neurolodzy też potwierdzają tę terminologię, od udaru.
Mhm. Przede wszystkim w migrenie z aurą objawy są przemijające. Objawy, które mogą sugerować udar, zwykle trwają około 40 minut i po 40 minutach jest chwila, kiedy jest spokój i nagle zaczyna się pojawiać silny ból głowy, zwykle jednostronny, zagałkowy, który rozszerza się później na całą głowę. Jest to bardzo silny ból z wymiotami, z nudnościami. W skali od 1 do 10 nawet 10, 9.
Miałeś takie? 9, 10?
Tak, zdecydowanie.
Wow.
Nie jesteś w stanie funkcjonować wtedy?
Nie, to jest kompletnie cię to odcina.
No dobrze, ale czy taki doświadczony już w bólu migrenowym człowiek może odróżnić to od udaru, skoro tyle razy mu się to zdarzyło i nie musi jechać na SOR?
Tak. Jeżeli jest dobrze zdiagnozowany i leczony, to tak.
Ale dobrze, ale czy to jest tak, panie doktorze, że człowiek, który cierpi na migrenę z aurą, ma dużo większe prawdopodobieństwo, czy w ogóle ma większe prawdopodobieństwo, że będzie miał udar, czy nie? Czy jedno z drugim nie ma nic wspólnego?
Tak jest. Jak najbardziej. Osoby z migreną mają od 2 do 4 razy większe ryzyko na na pojawienie się udaru.
No to ja bym na twoim miejscu za każdym razem jechała. No tylko, że wtedy trzeba badać rezonansowo człowieka.
Tak, pełną diagnostykę trzeba wykonać.
No to nie jest taka prosta historia.
Ile razy zdarzyło ci się być z tym na sorze?
No, dobrych parę razy, tak. I często to jest, znaczy na szczęście teraz jest coś takiego jak szybka ścieżka udarowa, więc jak pojawiasz się na sorze, to jesteś z podejrzeniem udaru, to od razu takie badania, takie badania, rezonans, tomograf, wszystko jak najszybciej.
Panie doktorze, sięgamy do tych badań Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, które stwierdzają, że mimo, że kobiety częściej skarżą się na migrenę, to mężczyźni odczuwają ją bardziej, ale ja się zastanawiam, na czym polegało to badanie. Czy to nie jest tak, że po prostu mężczyźni są czasami...
Hipochondrykami?
Nie, może bardziej odczuwają ból, no wiecie, te sprawy.
Bardziej go bagatelizują. Mężczyźni niestety są oporni na jakiekolwiek sugestie, leczenie, ponieważ niezależnie myślą i funkcjonują. W związku z tym niestety rzadziej trafiają do lekarza, powikłania są cięższe, stosują więcej leków, więcej pieniędzy wydają na leczenie poza systemem zdrowia.
No dobrze, no ale co można poradzić na migrenę? No mówią, że to tak boli, że żaden lek na to nie działa. No to co działa?
W ostatnich latach nauka o migrenie bardzo się rozwinęła. Mamy całą gamę zarówno leków, jak i programów lekowych finansowanych przez NFZ, które pomagają w leczeniu migreny.
Tymek, jak sobie radzisz w momencie, kiedy masz już taki bardzo silny ból?
No przede wszystkim, jeżeli to jest w pracy, to muszę znaleźć sobie zastępstwo, więc nie.
Mhm. Nie, bo nie jesteś w stanie, rozumiem, tak? Mhm.
Nie. W ciągu 20 minut wiem, że jedyne co mogę zrobić, to skulić się w kącie i odciąć się od bodźców.
Ale powiedz mi, czy za każdym, bo migreny, masz migreny oraz migreny z aurą, tak? Te migreny z aurą występują rzadziej.
Tak, tak. Na szczęście rzadziej, tak.
Mhm. A ten ból migrenowy też ciebie tak już odcina całkowicie?
Przeważnie tak. I to jest przeważnie po południu, całe popołudnie musisz po prostu leżeć w ciemnym pokoju z poduszką na głowie i to jest jedyne, co możesz zrobić.
A jesteś jedynym w rodzinie, który...
Nie, nie, nie.
A, bo to...
Moja mama cierpi na migrenę, mój młodszy brat też.
No właśnie. Mhm. Mhm.
Czyli dziedziczna?
Absolutnie, tak.
No dobrze, ja usłyszałam przed chwilą, że jedynym lekiem jest leżenie w kącie zwiniętym z poduszką na oczach. Panie doktorze.
W większości wszystkich panów tak to właśnie wygląda. Natomiast w tej chwili już dysponujemy całą gamą leków, jak i diagnostyki, która pozwoli nam dość skutecznie neutralizować ból migrenowy.
A proponował ci ktoś kiedyś ostrzykiwanie botoksem? Ja wiem, że młodo super ekstra wyglądasz, ale wiesz, to nie słyszałeś?
Nie, nie słyszałem. Nie, o wstrzykiwaniu botoksem na migreny nie słyszałem.
Dokładnie. Jest to program lekowy NFZ-u, ostrzykiwanie botuliną właśnie osób z migreną przewlekłą. Trzeba spełniać pewne kryteria, ale najpierw trzeba udać się do neurologa, wykonać pewną diagnostykę i program jest w pełni refundowany I polega na ostrzykiwaniu co 12 tygodni w określonych miejscach szyi i głowy pacjentów z silnym bólem głowy migrenowym.
Mhm. I co ty na to?
I to skuteczne?
Tak, jak najbardziej.
Tak? Tymek, <laughs> ha, widzisz.
Warto rozważyć.
Muszę się do pana doktora umówić.
Warto rozmawiać.
No dobrze, a jak szewc, który w butach chodzi, czyli pan doktor, sam sobie zdiagnozował migrenę, czy kolega diagnozował, może małżonka?
Zapraszam. U mnie było to trochę pocieszne, mianowicie miałem 35 lat, mówię, mamuś, ja mam taki ból głowy, że jakby mi ktoś wsadził głowę do dzwonu Zygmunta. Ty przypadkiem chorujesz na migrenę?
No.
A mamusia, wiesz synku, od 40 lat, ale ci nie mówiłam, no.
Jaka kochana mama nie obciążała dziecka. No i jak doktor sobie radzi z migreną?
Przede wszystkim dieta, unikanie używek, wysypianie się,
Ilu godzinne?
7-8 godzin minimum. Panie Tymku.
Nie, to nie w naszym świecie, Tymek, nie ma takiej opcji.
Nie w naszym zawodzie.
Plus usłyszałeś dieta i tu się Tymek podniósł i mówi, jaka dieta?
Tak.
Całe ciało jego mówiło, no to jaka dieta?
Staramy się unikać serów podpuszczkowych, które mogą wygenerować napad migreny. Proszę bardzo.
Okej, czyli taki fajnie śmierdzący.
Tak jest. No niestety, no.
Aha.
Niestety. Natomiast dieta wysokobłonnikowa, dieta zdrowa. Po prostu dieta zdrowa, która pozwoli nam...
A słodkie można jeść?
Słodkie?
No.
Oczywiście, że można jeść. Wszystko jest dla ludzi.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.